Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj schab w roli głównej. Bardzo smaczne danie obiadowe. Do przygotowania tej pysznej potrawy potrzebne będą schab wieprzowy, cebula, pieczarki, mąka, śmietana, koncentrat pomidorowy, masło, olej do smażenia, pieprz i sól. Zaczynamy od przygotowania mięsa. Schab kroimy najpierw na plastry o grubości około półtora do dwóch centymetrów, następnie na paski. Pokrojone mięso można przełożyć do miski. Paski schabu posypujemy świeżo mielonym pieprzem do smaku i mieszamy, aby je dokładnie obtoczyć w pieprzu. Następnie wsypujemy jedną, dwie łyżki mąki pszennej i mięso dokładnie obtaczamy w mące. Na patelnię wlewamy olej. Na dobrze rozgrzany tłuszcz kładziemy paski mięsa i krótko obsmażamy ze wszystkich stron. Mięso najlepiej smażyć na dwa razy, ponieważ większa ilość mięsa spowoduje, że mięso puści sok i będzie się gotowało, a należy je tylko podsmażyć. Następnie dwie cebule kroimy w półplasterki. Podsmażone mięso zdejmujemy z patelni i na tę samą patelnię kładziemy pokrojoną cebulę. Cebulę lekko solimy, można oczywiście dolać odrobinę tłuszczu. Przez kilka minut cebulę smażymy do zeszklenia i lekkiego zarumienienia, co jakiś czas mieszając. W tym czasie można pokroić pieczarki. Kilka pieczarek przekrawamy na pół i kroimy w półplasterki.
Na podsmażoną cebulę kładziemy łyżkę masła. Mieszamy. Dodajemy pokrojone pieczarki. Całość mieszamy i krótko smażymy do lekkiego zezłocenia. Następnie do cebuli z pieczarkami dodajemy podsmażone paski schabu. Wsypujemy około półtorej łyżeczki papryki słodkiej. Dodajemy jedną stołową łyżkę musztardy i wszystko razem mieszamy. Następnie zalewamy wodą w takiej ilości, aby wszystko przykryła. Ponownie mieszamy. I całość dusimy pod przykryciem przez około czterdzieści do sześćdziesięciu minut do miękkości mięsa. Co jakiś czas mieszając. Czas duszenia oczywiście zależy od jakości schabu. Do mięsa oczywiście należy co jakiś czas zaglądać i ewentualnie uzupełnić wodę. Gdy mięso jest już miękkie, dodajemy koncentrat pomidorowy. Można dodać dwie trzy łyżki według uznania, do smaku. I całość mieszamy. Po dodaniu koncentratu pomidorowego sos trochę zgęstnieje. Jednak jeśli sos jest za gęsty, wystarczy dolać trochę wody. Sos zagotowujemy. Wsypujemy sól do smaku. Posypujemy świeżo mielonym pieprzem. I na koniec dodajemy jedną, dwie łyżki śmietany. Dokładnie mieszamy i zagotowujemy. Posypujemy ulubioną zieleniną. I przepyszny obiad jest gotowy. Polecam gorąco. Schab przygotowany w taki sposób jest bardzo smaczny.
Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!